Rashford w Barcelonie, partner, rywal czy następca Lewego? Szokujące plany Flicka. Marcus Rashford w Barcelonie. Partner, rywal czy następca Roberta Lewandowskiego? Anglik dołącza do Blaugrany, ale co to oznacza dla Polaka? Hansi Flick ma plan, a rynek napastników oszalał. Czy Lewy straci tron? Czas na piłkarską bombę. Marcus Rashford, 27-letni Anglik, dołącza do Barcelony na roczne wypożyczenie z Manchesteru United z opcją wykupu za 30 milionów euro, @FC Barcelona, 23 lipca 2025 roku. Po nieudanym okresie w United i półrocznym wypożyczeniu do Aston Villa, 4 gole, 5 asyst w 17 meczach, @Sky Sports, 24 lipca 2025 roku, Rashford to budżetowy hit po fiasku transferów Nico Williamsa i Luisa Wiążą, @The Athletic, 24 lipca 2025 roku. @El Chiringuito, 24 lipca 2025 roku, emotikon smutek, Barca zachwycona formą fizyczną Rashforda. To złoto, bo Anglik, z pensją obniżoną o 15 do 25%, 14 milionów euro rocznie, @Fabrizio Romano, 20 lipca 2025 roku, ma być lewym skrzydłowym, ale może grać jako 9, @Barca Blaugrans, 21 lipca 2025 roku.